Trzy nowości z serii Minecraft od wydawnictwa Harper Kids. Są to książki nie tylko do czytania, ale również do rysowania i naklejania. Minecraft, jak to narysować? To bardzo gruby, zawierający aż sto dwadzieścia siedem stron, oficjalny przewodnik po postaciach z gry. Narysujemy tutaj nie tylko drzewa, nie tylko smoka endu, nie tylko creepera, ale też zombie, strażnika, hoglina, płomyk czy przywoływacza. Będziemy rysować różne rodzaje pingwinów, będziemy rysować postacie w ruchu, arsenał, który jest bardzo bogaty, stworzymy swój pancerz, narysujemy konia czy świnie, a także humorzaste pandy, lis, lisiątko, kot, a wszystko w tej niezwykłej, potężnej skarbnicy wiedzy na temat rysowania postaci z gry Minecraft.
Jak oceniasz mojego creepera?
Ale ma duży łepek.
<laughs> Duży ma łepek. Proszę, narysuj swojego.
Naklejkowa przygoda Moby atakują to książka zawierająca zadania i naklejki. Ponad dwieście naklejek. Przed rozpoczęciem przygody stworzymy swoją własną postać. Wybierzemy naklejki, dzięki którym będziemy gotowi wyruszyć na wyprawę. Będziemy kopać, przechodzić labirynt pośród szkieletów, zbierzemy ekwipunek. O zmroku, jak wiadomo, w grze wychodzi bardzo wiele strasznych mobów i to właśnie o nie będziemy uzupełniać kolejne scenki. Jest scenka pod wodą, są labirynty, jest sztuka przetrwania, nadciągną nawet posiłki. Książka jest pełna naklejek, są naklejki duże, ale są też całkiem malutkie, dodatkowe, które możemy wykorzystać w sposób jaki tylko chcemy. Na koniec zostawiłam książkę z serii Saga Stonesword. Jest to druga już seria opowieści ze świata Minecraft o grupie przyjaciół, którzy przenoszą się za pomocą wirtualnych gogli w świat gry. Szóstka bohaterów, szóstka graczy, którzy mają tę ogromną, jakby nie patrzeć, przyjemność być w świecie gry Minecraft. W szkolnej sali za pomocą gogli mogą się tam przenosić i czują się, jakby byli w świecie gry. Projekt Pszczoła jest to czwarty tom z serii Saga Stonesword. O czym my tu przeczytamy? Między innymi o tym, że król przywoływaczy zmieni się w coś absolutnie fantabzycznego, a pszczoły nie tylko w grze, Ale również te, które mieszkają w okolicy szkoły, mają kłopoty. W minecraftowym niebie wciąż powiększa się dziura. Harper i przyjaciele mają misję zarówno w świecie gry, jak i w swoim własnym, realnym świecie pomóc pszczołom. Akcja dzieje się na przemian, raz w grze, a raz w życiu realnym bohaterów i nie mamy żadnego problemu z rozróżnieniem, kiedy jest jaka część, bowiem ilustracje doskonale nam o tym mówią. Historia jest bardzo wciągająca i ja bardzo serdecznie polecam serię Minecraft Saga Stonesword wszystkim dzieciom, które lubią tę grę. Będę Ci bardzo wdzięczna, jeżeli w tym momencie zasubskrybujesz mój kanał i zajrzysz do działu wideo, czy też na playlisty, które są tematycznie posegregowane, obejrzysz inne filmy i zostawisz łapki w górę. To bardzo wiele dla mnie znaczy i z góry bardzo Ci dziękuję.